Witajcie! Teraz Wam opowiem co nieco o naszym Technikum Procesów Drukowania. Należy ono do elitarnego grona nielicznych szkół kształtujących w tym zawodzie w Polsce. Współpraca szkoły z Pałucką Drukarnią Opakowań była opisywana w czasopismach branżowych jako przykład dobrej praktyki. Absolwenci technikum bez trudu odnajdują się na rynku pracy i mogą liczyć na wysokie wynagrodzenie. Praktyczna nauka zawodu odbywa się w Pałuckiej Drukarni Opakowań. Jest to pionier w produkcji zaawansowanych technologicznie opakowań. Dzięki temu zdobędziesz wiedzę na temat użytkowania nowoczesnych maszyn fleksograficznych. Ponadto podczas zajęć praktycznej nauki zawodu zapoznacie się z funkcjonowaniem działów handlowego, trzymania ruchu, księgowego, logistycznego i magazynowego. Ciekawostką jest, że drukarnia ta tworzy opakowania dla takich firm jak Hortex, Koral, Helio, Kwidzyn, Cresto, Milano i wielu innych. Pałucka Drukarnia Opakowań swoim praktykantom zapewnia odpowiedni strój, a także wykwalifikowaną kadrę. W trosce o środowisko drukarnia realizuje projekt Zielone P D O, stawiając na opakowania biodegradowalne. Nasza szkoła zapewnia dojazdy uczniom spoza gminy Janowiec, a uczniowie mieszkający na jej terenie mogą dojechać transportem szkolnym zorganizowanym przez Urząd Miejski. Najlepsi uczniowie otrzymują za swoje wysokie wyniki w nauce stypendia naukowe Prezesa Rady Ministrów, Starosty Żnińskiego i szkolne. Więcej na temat bazy i wyposażenia znajdziecie w filmie pod tytułem Informacje ogólne o szkole, który gorąco polecam. Tym akcentem dobiegliśmy do końca tego filmiku. Mam nadzieję, że choć w małym stopniu zobrazowałam Wam ten kierunek. Na koniec pragnę Was serdecznie zaprosić na social media Pałuckiej Drukarni Opakowań, gdzie możecie dowiedzieć się więcej. Pamiętajcie, bo opakowanie ma znaczenie. Uwaga! Takich techników jest w Polsce mniej niż u palców jednej ręki. Życzę miłego dnia, trzymajcie się i do zobaczenia.